Wiejskie przystanki mogą wyglądać tak. Mogą być także miejscem pełnym dobrych emocji i sztuki. Tym tropem poszli mieszkańcy niewielkiego Gierczyna w Górach Izerskich, którzy nie tylko odnowili zrujnowany przystanek autobusowy, ale także nadali mu lokalnego charakteru. W ruch poszły farby i morze kreatywności.
Chcieliśmy, żeby nasz przystanek różnił się od wszystkich innych kolorowych przystanków, jakich trochę już w Polsce jest. E, dlatego postawiliśmy na pejzaż, postawiliśmy na e, dokładnie nasze miejsce, czyli mamy Góry Izerskie, mamy kościół.
Jest historia o kocie, który wychodzi na łąkę, historia o krówce, która cały dzień muczała i, i chciała z nami tutaj trochę poprzebywać.
Każdy, czy to duży, czy mały, mógł zostawić po sobie ślad. I tak w krótkim czasie podziwiać można było pszczółki, motyle i oczywiście kwiaty.
Czy ten przystanek jakiś taki ładniejszy jest, czy może nie?
Ładniejszy o wiele.
A co ci się w nim podoba?
To, że jest kolorowy?
Wcześniej to, była, to było okropny przystanek. Teraz to jest naprawdę, naprawdę piękny.
W akcję włączyłem się od początku. Tutaj patronujemy tą akcję nad przystankiem. Zaczęliśmy od w ogóle remontu jego. No a teraz idzie dalej.
To coś, co nas tutaj też łączy. <laughs> Dzięki temu się spotykamy i, i można powiedzieć, że działamy razem.
Serce się raduje na widok tego. To, co było wcześniej, a jest teraz, naprawdę jest naszą dumą.
Tych najcenniejszych skarbów w Gierczynie jest blisko trzysta.
Ludzie. To jest chyba największy skarb, jaki istnieje. Otaczają mnie ludzie, którzy mnie inspirują, wspierają i motywują do działania.
To niesamowite, co może powstać w czynie społecznym, podkreślały turystki, które zwiedzały wieś.
Absolutna magia, e, fantastycznie.
No jestem zauroczona tak, że naprawdę słów brak, e, bo jak się przyjeżdża z miasta, to w mieście się nie wie, jak wygląda życie w takich właśnie małych miejscowościach.
Pomysłowości i kreatywności mieszkańcom tego miejsca nie brakuje. I jedno jest pewne, jeszcze nie raz coś wspólnie zmalują.